Tererere, tererere, tererererere. Dzień dobry, doszły mnie wieści, że jest nowy Szpaku. Mm. A wiecie, co znaczy? Robimy dzisiaj sobie na Szpaka reakcję. Łapa siedzi, proszę bardzo. I lecimy ze Szpaku e, Crazy Frog, oczywiście z reklamą, teraz tym razem bez. W ogóle Waima na ficie, to mnie troszeczkę zadziwia, może ja zdejmę tą czapkę, bo to tak trochę gejowo wygląda. E, I sprawdzamy Szpaka nowego, jaram się na maksa. Crazy Frog w ogóle tytuł. Oczywiście jakość klipu nie zachwyca. Czekajcie, dajcie mi to zmienić. O, tysiąc.
Ile grozi za dziesiąte, googlowałem wtedy z ziomem. Czasy szalone jak ta żaba na motorze. Na szyi aol, a nie mam nic do stracenia. Bałem się, że jak w tej grze już nie zobaczę nigdy nieba.
Szpakowy beat to nie jest.
Pomysłów jak uciec, się, że jak w tej grze już nie zobaczę nigdy nieba.
O.
Pomysłów jak uciec mi braknie. Dzień w dzień palę to Ugandzie. Zwątpiłem w Boga, właśnie wyglądam, jakbym się tu modlił nad wiadrem. Chciałeś dobrze, wyszło źle. Miałem tak samo. Na cały rok masz jeden dres. Miałem tak samo. Tu każdy dzień wygląda, wiesz jak. Tak samo, wszystko tak samo. Nie chcę żyć już tak samo. Chciałeś dobrze, wyszło źle. Miałem tak samo. Na cały rok masz jeden dres. Miałem tak samo. Tu każdy dzień wygląda, wiesz jak. Tak samo, wszystko tak samo. Nie chcę żyć już tak samo.
Prosty refren. Podoba mi się to. Będziemy już przy drugim refrenie nawijać tak samo. No, niektóre wersy mi tutaj zniszczą łeb. Zajebiste to jest w sensie... Jak to było? Kurde, jakie to były wersy już. No, mój mózg jest już zmęczony dzisiaj. Ale póki co, po pierwsze, bicik taki nieszpakowy. Pod Waimę jak najbardziej, ale nie pod Szpaka. Refren naprawdę przyjemny, no i zwrota tutaj intro bardzo piękne.
Chciałem pieniędzy, ale nie z pracy. Chciałem widoków, ale nie takich. W bloku, gdzie kiedy pisałem te traki, to w grzejnik pukały sąsiadki.
Kosmici.
Łysa głowa i z ulicy moda. To styl osiedlowy. Halo Mercedes. To słuchaj, bo tak to się robi, to nie The Last of Us, a był wszędzie grzyb. Tu gdzie budzik mnie nie budził, tylko puszki i klik. Gdyby ból nie zabijał, to Jiraiya by żył. Odkleiło mnie na parę chwili, dziwię się, że stoję tu dziś. Polskiej scenie dałem więcej niż chwilę. I nadal jest w tyle, sztylet wbiłeś moje serce. Wszystko kapie na piosenkę. Mówią do Szpaku, weź te trendy, goń, bo spadają ci zasięgi, zaraz zniknie stąd. A ja zakochany w drodze pod prąd, samotny kowboj galopuje, patrząc jak sprzedają godność. Tu im większy dureń, tym wam bardziej imponuje, co nie potrafi nic, ale wszystkiego próbuje. Nie obchodzi mnie kto aktualnie ma zjebany P R, bo jak widzę co lubicie, to opinię to omijam. Ja.
Amen. Po prostu dosłownie jakby <laughs> totalnie true zwrotka, podoba mi się to. Że ma wywalone jednak na to, że, że wiesz, zasięgi spadają, ale godność jest.
Jebany P R, bo jak widzę, co lubicie, to opinię to omijam.
Tak.
Chciałeś dobrze, wyszło źle.
Tak samo.
Miałem tak samo. Na cały rok masz jeden dres. Miałem tak samo. Tu każdy dzień wygląda, wiesz jak. Tak samo, wszystko tak samo. Nie chcę żyć już tak samo. Chciałeś dobrze, wyszło źle. Miałem tak samo. Na cały rok masz jeden dres. Miałem tak samo. Tu każdy dzień wygląda, wiesz jak. Tak samo, wszystko tak samo. Nie chcę żyć już tak samo.
Dobra, czekajcie. W ogóle dziwny feat dla mnie, bo Waima. Myśla, myślałem, że to będzie Chivas, ewentualnie S C, ktoś taki z Google. To nie jest nick z Google. Po drugie, wydaje mi się, że w ogóle nie poruszyłem jeszcze. Klipik jest naprawdę bardzo przyjemny, taki bardzo stylowy, oryginalny, o. Bardzo mi się to podoba. I stawiam, że jeden z tych kosmitów to Waima.
Wszystko tak samo, nie chcę żyć już tak samo.
Intencje tripów miałem wtedy inne. Brak alternatyw, musiałem w to wejść. Smak tych relacji przypomina Tinder. Zanim zrobię jej swipe, przyjdzie dać mi fan, wyjdzie mokra jak deszcz uh. Zrobiłem się crazy jak ta żaba na motorze. Potrzebuję tego tempa tak jak wody płat. Wznoszę swoje ręce do góry, o Boże. Proszę nie pozwól mi znów spać. Typy, co nie znają mnie w ogóle, znowu przysięgają, że mnie pamiętają. Nie przeszkadzaj, bo ewoluuję, by tym razem nie skończyło się tak samo jak wtedy, co dałem serce na dłoni. Jak wtedy, co myślałem, że to idol. Jak widzę, ile się rozpada rodzin, to żałuję, że od swojej tak późno przyjąłem miłość. Ta gra jest dla mnie i ją wygram, nie zawiodę, mamo. Chociaż nawet jakbym przegrał i bym zaczął od początku, to i tak bym pewnie skończył tak samo.
Chciałeś dobrze, wyszło źle. Miałem tak samo. Na cały rok masz jeden dres. Miałem tak samo. Tu każdy dzień wygląda, wiesz jak. Tak samo, wszystko tak samo. Nie chcę żyć już tak samo. Chciałeś dobrze, wyszło źle. Miałem tak samo. Na cały rok masz jeden dres. Miałem tak samo. Tu każdy dzień wygląda, wiesz jak. Tak samo, wszystko tak samo. Nie chcę żyć już tak samo.
Uuu. Dobra, to pierwsza myśl.
Dziwnie się kończy beat w ogóle, tak w połowie się urywa końcówka. Yy, w ogóle, czemu, co tutaj, o co chodzi? Szpaku powinien mu bomby wydupcyć. Już widziałem Szpaka, który ładuje mu taką pach, albo takiego sierpa, pach, pach. A tutaj takie odepchnięcie poszło na kosmitę. No, klip jest sztuką jak dla mnie na razie. Kraina Lodu była bardzo ładna, Uzumaki na trzecim miejscu. Myślę, że albo Crazy Frog, albo, albo, albo Kraina Lodu jest najładniejsza. Bardzo mi się podoba ten klip. I to, co mnie totalnie zaskoczyło, zrotawajmy, to zaraz się odniosę. Co tutaj się stało? To, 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 nie?
Już tak samo.
Jak? Zajebiście dobre ujęcie. Znaczy przejście. Nie powiem te ujęcia Wajmy tutaj, jak siedzi w klatce. W klatce. No w sumie, no jakby w więzieniu jego. Zajebiste to było tutaj potem odejście. Klip sztuka totalnie i to, to, to przejście mi zryło beret. Co do samej piosenki, e, naprawdę dobrze to wyszło to połączenie. Spodziewałem się, że jednak Szpaku tutaj tak nie odda, w sensie Szpaku zawsze oddaje teraz od tych trzech numerów, ale e, chodziło mi o to, że ten beat jest bardziej pod Wajmę. No Waima tutaj nie, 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 jak to powiedzieć, nie, kurwa. Nie zawiódł, e, to miałem na myśli. Nie zawiódł w sensie, no to jest jego type of beat, dla, jak dla mnie na przykład, więc tutaj jest szu, zajebiste, no i Szpaku nawet ten refren, ten refren myślę, że raz, może mieć tendencję do gdzieś tam szybkiego nudzenia się, przez to, że jest dużo cały czas tych słów, mm, tak samo, nie? Ale póki co się wbija w łeb i zwrotki są mega dokurwione, jak chodzi o Szpaka. Sztuka, muszę przyznać. To jest najlepszy numer z tych trzech jak dla mnie. Chyba. Krainę Lodu słuchałem, Uzumaki też słuchałem, ale tego chyba najbardziej będę słuchał. No myślę, że to jest, to jest sztuka i to jest dziewięć na dziesięć tak w ocenie tych naszych takiej, w ocenie takich numerów. Następny będzie tutaj Kubańczyk, tu gdzieś by od razu był, to e, wiecie, że no już chyba go, dobra, wciągło Kubańczyka, to zostaje z nami Szpaku i Waima. Łapa totalnie, no to jest coś pięknego, naprawdę. Sztuka dziewięć na dziesięć, dajcie znać, co wy o tym sądzicie. No i czekajcie sobie teraz na Kubańczyka, bo dzisiaj jeszcze wleci sobie Kubańczyk tam z, z Smolastym. Dawno nie reagowaliśmy, no to sobie zareagujemy. Szpaku, topka. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka. Elo!
Bah.